Patrzcie, rurę jak ja.
Śmietanka.
Stój kapsel.
Idziesz, idziesz, gleba, gleba.
Mieliśmy po drodze stłuczkę. Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na naszym kanale. Mam nadzieję, że będzie wszystko słychać. Zapakowaliśmy się, mamy cały tył wypełniony. Tam jest kapslica. Kapsel! <laughs> Jak uszy pokazał. I jedziemy nad morze na majóweczkę razem z moją mamą, ciocią do domków na ile nocek? 3?
Tak jest.
Na 3 nocki, 4 dni. Będziemy sobie jeść grilla, będziemy sobie grać w gry, będziemy chodzić nad morze, ma być słaba pogoda, ale to nie szkodzi. My sobie jakoś zorganizujemy czas. Kupiliśmy razem z Adrianem na tą majówkę specjalnie takiego mini grilla, bo nie wiadomo, czy tam nie będzie po prostu na przykład jednego grilla na tyle domków, ile tam będzie. Więc mamy takiego przenośnego grilla, którego się składa tak na płasko. No, że w razie czego sobie go rozpalimy. Kupiliśmy też bule takie do rzucania, żeby sobie pograć. Mamy nowe gry planszowe, więc nudzić się nie będziemy. Zapraszamy do oglądania, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będzie nam bardzo miło i lecimy! <laughs> Jakiś ziom. Mama z Krzyśkiem i z Julką i z Martyną już są gdzieś przed nami, oni wyjechali trochę szybciej. My wyjechaliśmy o 10, były trochę korki, bo wszyscy stwierdzili, że jadą nad morze dzisiaj. Ale już teraz jedziemy, nie ma korków. Zostały nam 2 godziny 10 minut. Więc jeszcze trochę. My nie jedziemy prosto z Poznania. My jedziemy od Adriana rodziców, bo byliśmy właśnie jeszcze na nockę w Zelgniewiku.
Czemu mówisz Zelgniewiku? W Zelgniewie.
No bo to jest Zelgniewik. Zelgniewiki tam mieszkają.
No, Zelgniewiki mieszkają, ale to jest Zelgniewo. Wiocha, zadupie, kuźwa, najgorsze, zabite dechami, ale to się nazywa Zelgniewo.
Tak, w Zelgniewie byliśmy zostawić kitka, no i tam się przenocować, więc tak naprawdę połowę albo 1/3 drogi mamy za sobą. Wczoraj już mieliśmy za sobą, no i dzisiaj jeszcze 2 godzinki. Aha! Teraz mi się przypomniało, kolego. Czy ty mi zrobiłeś to, co cię prosiłam? Co ci położyłam na biurko ostatnio? Żeś mi założył szybkę na aparaty. Zrobiłeś to?
A kiedy dałaś mi telefon? Położyłaś mi szybko, a telefon miałaś cały dzień w pracy. Jak ci miałem założyć, kurwa, Bluetooth?
Nie, ty miałeś to zrobić, jak grałeś sobie z kolegą w grę, później jak skończysz.
No jak skończyłem, to sprzątałem po tobie odkurzacz i ogólnie robiłem ci zupkę chińską na kolację, a ty jeszcze do mnie szkiełek mnie założyłeś. Spierdalaj, sama se załóż.
No i super, i przez ciebie mi teraz tutaj wlecą te... No weź, wlecą mi piach na plaży.
No i dobrze.
Będziesz mi oddawał.
Srawał, kuźwa, mamy ten sam budżet.
Przyjechaliśmy i oni wyjechali szybciej, a my ich dogoniliśmy i byliśmy pierwsi. Siema rurki!
Takie same.
Siema rurki! Cóż, gadacie, że daleko? Cześć Julut!
Hello.
Co oni gadali już, że daleko? Się wlekliście? Patrz, jaki hamaczek elegancki <laughs> mamy.
Skakuję tam.
O, kapsel tu. Ja myślałam, że tam ktoś, a nikogo chyba nie ma innego. Mamy bagażnik otwarty.
Uwaga, to spadnę.
No dawaj, test. No dawaj, no porządnie skocz.
Nie wejdę tu!
Wejdziesz, dawaj. Dawaj, wskakuj, raz, dwa, trzy.
Nie, bo ja źle.
Jezu, no dawaj, lamerku.
Raz, dwa, trzy. Nie wejdę tu, no. O, jestem!
<laughs> Jak wygląda u góry? Idziesz też zobaczyć? A, tu taka jedna antresolka jakby.
Wybieracie?
My ten.
Czemu? Metan.
Nie. My się nagrzejemy tu najwyżej, nie? Będziemy cieplej.
Gdzie ja mam spać?
No ty tu. Elegancki balkon. O, jeszcze drugi hamaczek jest. Kapsel! Cześć!
Ho, ho, ho.
Co masz?
A jeszcze tu mamy, patrzcie.
Pokaż.
Grywam komedię.
To i pobolało.
Brawo!
Wskakuj, Oliwka, dawaj. Jestem ciekawa, czy wskoczysz tam.
A ja się boję, że ten łańcuch się urwie. Adrian, ja na to mogę?
Nie urwie się.
No czy się to pokaż tego, że?
A potrzymaj mi. Potrzymaj mi piwo.
No nie urwie się.
Ale może ten, sznurek pęknąć.
Dobra, trzyma się, czekajcie, mogę wejść.
Bo jak gruchnie to na ciebie.
No, największy test zaraz zrobimy. Zaraz ja tu wejdę.
Oj, przepraszam, kapsel, kopłam go.
Adek, jak ci się podoba?
Pobujaj mnie.
No, to taka reakcja, rozumiem.
Pobujaj mnie.
Nagramy.
Ej, jakie to jest fajne!
Gdzieś.
No, hej.
Jak ci się podoba?
A, myślę, że ty mi zdjęcie robisz. <laughs> Fajnie. Ty mi głowy nie ucinasz?
No.
No.
Teraz mów.
A gdzie są jego smaczki? Ja mu nałożę ten, żeby sobie szukał.
No możesz mi opowiedzieć na ten?
Tak jak powiedziała pani behawiorystka, właśnie, muszę wam opowiedzieć.
O Boże, teraz nudy!
Co ja mam teraz cię nagrywać cały czas?
Tak, ale nie ucinasz mi głowy?
No patrz, Adek ucina mi głowę czy nie?
Była u nas ostatnio pani behawiorystka. 3,5 godziny razem z kapsem, dlatego że mu ostatnio zaczęło odwalać i na spacerach jak się rzuca na psy, to zaczął nam gryźć nogi.
Ręka już mnie boli.
O, pokaż jakiego tu mam siniaka. Po tym.
Nie widać.
No ja też to czuję. I tu, czekaj, tu stej, nagraj, tu. Tu, nagraj. Zobacz, jak mnie użarł. Więc była pani behawiorystka i teraz mamy nowe polecenia, które musimy robić z kapslem. Nie możemy mu rzucać piłek, patyków, nic mu rzucać, tylko musimy kupić taką piłkę specjalną, żeby on sobie zachował łańcuch łowiecki. Po prostu będziemy go uczyć na nowo różnych rzeczy. Zobacz, jak tam leży słodziaczek. Pokaż go, pokaż słodziaczka. Ej, ale fajne to jest.
Dobra, nie baba.
Dawaj, dawaj, Densa.
Spoko. A to? To dla kogo?
Disco, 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 disco.
Zaraz urwiesz.
<laughs> Paweł Jumper.
Zrób głośniej.
Dawaj. No i popsuł. Jesteśmy tutaj już w Ustroniu Morskim. Tak jak rok temu na majówkę.
Weź głośniej troszkę.
Aduś tutaj <laughs> przygotowuje. Co ty robisz?
Kaszany. Kaszana, za chwilę kiełbasę będę kroił i później tobie pierś z kurczaczka, bo jesteś miętka, parówka.
Tak, ja sobie pokupowałam paróweczki. Paróweczki!
Paróweczki też z kurczaka sobie kupiłaś.
Nie no, kiełbaski.
No to takie cienkie, to bardziej parówa.
I serki na grillka. Dziewczyny grają w paletki. A solary się opalają, oczywiście. Poki, ty tam nie kombinuj, zobacz!
Hukson?
Chodź tu.
Przyjeżdżacie 17 do Piły na koncert? Na wyspę? Na wyspiarza?
Na modelki?
Nie na...
Modelki i co jeszcze?
No, przyjeżdżacie? No?
No. Tutaj stały wcześniej tutaj śmietniki. Poprzestawialiśmy je <laughs> tutaj, żeby psy nie pouciekały, bo tutaj był taki płot niski. Kartony jeszcze poustawialiśmy. Tutaj też jest o karton. Tam z tyłu za drzewami też jest karton, żeby nie pouciekały. No i tutaj mamy domek my właśnie z mamą. Tutaj przyjedzie jeszcze ciocia. Tam jacyś inni chyba będą i na końcu tam szwagier właściciela chyba.
No moim zdaniem bardzo chore są.
A ciocia ma jeszcze więcej miejsca.
Ja.
To co, jak wy wybieraliście?
Nie patrzyliśmy, nie wybieraliśmy.
Nie, ogólnie...
Bo tu jest łazienka mniejsza.
Aha, no, tak samo jest trójka.
No. No, łazienka jest mniejsza tylko, no.
Aha.
No to lepiej może.
Zarwie. To się nie zarwie, jak wy w trzy skaczecie? <laughs> Jezu, przecież to jest trampolina, czemu ty krzyczysz?
No bo Martyna mnie wybija. Pali ci stówę? No.
Jezu, co ona robi?
Mnie proszę nie wybijać.
A, nie, bo ty no tak zawija. Idziemy teraz nad morko. Przejść się na plażę.
Nad morze. Jakie morko.
Mama też tak mówi.
Morko?
Morko.
Morko. Idziemy się przejść na plażę.
Morko?
A dziady idą kilometr przed nami.
Bo im się śpieszy.
Bo nie czekają nigdy.
A schowajmy im się. Ciekawe, kiedy się ogarną.
Ej, no, stójmy. Ciekawe, kiedy zwrócą uwagę.
Zatrzymujemy się, Oliwka. Idą dalej. Jeszcze dalej.
Raczej nigdy nie zwrócą uwagi.
Chyba mają nas w dupie.
Leń śmierdziel jeden.
Jakąś spaloną daj.
Żryj tam.
Patrzcie rurę jak ja.
Skłodniała.
A mnie ręka boli od trzymania tego.
No co ty przywydziwiasz?
A to jest średnie. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. To jest średnie. Ale jest jeszcze wielkie.
Masz gila w nosie.
Nie mam.
Ha, żartowałem, masz piwo w ręce. Tego jeszcze u nas nie było. Prawdziwy szczur.
Nie, to jest krokusek piękny.
Krokusek.
Krokusek! Krokusek! Nie wiem, że nagraj mnie tu.
Chodźcie tam sobie idziemy na środek usiąść,
Krokusek. Chciałam, żebyś mnie nagrał.
Idziemy sobie usiąść tam?
<laughs> Przepraszam.
Na bluzach?
Krokusek?
Tam na bluzach?
Jeszcze bubilku.
Nie, mi się tam nie chce.
No chodźcie, bo mi tu niewygodnie jest.
Trudno.
Krokusek może z tą pójdzie.
Jeszcze raz poproszę.
A weź tak na boku.
Zadymiasz. Krokusek.
Krokusek.
Krzysiek jest wołany.
Krzysiek, idź.
<laughs> Jak usiadła.
Krzysiek. Idealny stoicyzm.
Nagraj ją tam, nagraj, nagraj.
Już nic nie mówi. Kasiu?
Jak ci się podobało nad morkiem?
Byliśmy nad morkiem. A zjedliście loda?
Tak. Ale Martyna jednak nie miała.
Jakiego zjadłaś w końcu? A ty jakiego zamówiłaś w końcu?
Beza. Chciałam ci dać, ale już się poszłaś.
Nie, zeszliśmy.
Dobra, idę do Addisona teraz zrobić.
Nara!
Ale jeszcze proszę mi powiedzieć, robię wydać. Jak ci się podoba jak na razie?
Zarąbiście.
Dzidziusia nie widać. Gdzie jest dzidziuś?
Tu.
Odkryj dzidziulka. Dzidziul, dzidziulek.
Śpi dzidziuś też, on by tak zasnął. No jakby, on w sumie ze mną tak śpi na łyżeczkę. Kapselek, łapka.
No, to dzisiaj zrobimy grillka, a jutro się pójdzie na obiad na jakąś rybkę.
Idziemy dzisiaj połazić po straganach.
Tako.
Pograć w tego cymbergaja fajnego na 4 osoby. Jak ci się spało, mama? Zimno?
Julka, a ty umiesz tak?
Umiem.
Witamy się w drugim dniu. Wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, bo siedzieliśmy sobie na grillku. Teraz idziemy się przejść nad morko znowu. Dzisiaj trochę bardziej wieje, ale idziemy nad morze i idziemy grać w fajnego cymbergaja.
Weź go.
Co on robił?
Gówno wącha.
Aha, nie widziałam. <laughs> Idziemy grać w fajnego cymbergaja na 4 osoby.
Ej. A wzięłaś drobne jakieś?
Nie, ale Krzysiek ma.
Aha.
I spędzać fajnie czas, odpoczywać i się relaksować. Zapraszamy.
Jesteśmy na plaży. Przy morzu.
No co ty nie powiesz, jakby ciężko zauważyć.
Kapsel łapie falę.
Naprawdę bardzo ciężko zauważyć.
Widzisz, jaką łapie tę falę?
Mhm. Chłopie, słono ci będzie.
Idziemy na lody świderki.
Co?
To były lody?
To były gałki. To
Dobry.
Oliwka, są mieszane?
Mhm. Pamiętacie, jak tu szliśmy rok temu i mnie samochodzik prawie potrącił na chodniku? Ej, to chyba naprawdę jest to auto. Kabaczek!
Tak, to jest to auto.
Kabaczek mnie wtedy potrącił prawie. Zeszłam tu chodnikiem. Adrian zasłonił. Tu chodnikiem zeszłam i tu mnie kabaczek prawie potrącił. Idziemy gdzie znowu na spacerek? Nad morze!
Z krokuskami!
Z krokuskami. Julka mówi na Tucsona krokusek.
Patrzcie, jak Oliwka w końcu ładnie się ubrała.
Moją bluzę.
A zapięłam rozporek?
Beauty.
Zapięłam. <laughs>
Nieźle. Idziemy sobie. Adek, jak ci się podoba nad morkiem? Wracamy dzisiaj?
Oni chcą wracać dzisiaj już, żeby nie spać tutaj, bo mieliśmy jeszcze dzisiaj nockę spać, ale oni chcą już dzisiaj wracać, żeby... Chodź tu, szczurze.
Dobra.
Żeby nie stać w korkach jutro i żeby być szybciej w domu, bo jutro nie ma być pogody.
Jaki piękny chłopiec!
Chodź, krokusek. Także prawdopodobnie dzisiaj wieczorem będziemy wracać. Idziemy teraz na rybkę jeszcze sobie zjeść, bo musimy zjeść rybę, jak jesteśmy nad morzem. I patrzcie, jakiego mam siniaka.
O, nie wiem, czy widać tutaj, ale widać. Takie wybrzuszenie jest nawet.
Nabiłam sobie go wczoraj o ławkę przed domkiem. Nie, przedwczoraj, w pierwszy dzień o ławkę przed domkiem, bo nie wiedziałam, że tam jest wystająca deska. I mam siniaka. Dziękuję, do widzenia.
Zróbcie mi tak.
Przyszły nasze rybeczki. Rybsony.
Po jedzeniu.
Wielkie, za jakie one są wielkie.
O, idzie.
Nieźle. A tu Addison.
Teraz mi wsadzisz to do surówki. Kapselek? Kapsel? Gdzie ty jesteś? Ale nie, nie właź mi na kamizelkę. Mam całe buty mokre, bo mi fala oblała. Siema.
Siema.
Fajnie dzisiaj ciepło, nie?
Masz na bucie. Masz na bucie.
Gdzie?
Nie, tam ma jeszcze. Super.
Mam! Tu! Co to jest? No mam, weźcie mi to!
Ja tego nie ściągnę.
Oślinił mi. No smarka jakiegoś mi Ozzy zrobił na bucie. Fuj.
Julka, co ci zrobił kapsel?
Już go nie lubię.
Obsikał cię? Pokaż nogaweczkę swoją.
Już go nie lubię. Nogawka mi Cała nogawka mi się Tu idą.
A pokaż nogawkę, masz jeszcze? Co? Nie słyszę.
Cała nogawka. <laughs> O, ona co mi tak robi? Ja muszę psa trzymać.
Co mówisz?
Mama, trzymaj go za to.
Co mówisz? Pies. Kupiliśmy sobie kawkę mrożoną. Pierwszy raz od dawna, bo ja nie piję kawy. I dostaliśmy średnią.
Uważaj, pies.
Jezu, pies, trzeba uważać. Dostaliśmy średnią, mama dostała lepszą. Daj mi trochę. Słodka jest ta
Zakryć mu.
śmietanka.
Stój, kapsel. No i się rzucił.
Dzięki.
No patrzcie, co ona robi. Lodem pluje.
No bo kostki lodu mam tutaj takie duże wrzucone, to co?
Ty mnie nie ciągnij!
Uważaj, hulajnoga!
Uważaj. Jeszcze jedna została. Kurde, łyżka mi tu.
Jezu. Masz, masz, nagrywaj ją, bo ja już nie mogę na nią patrzeć. Za brudna cała będzie, na spodnie ci prawie ściekło.
Nigdy więcej takiego loda.
Jest.
Idziesz. On do niego mówi, jak ty do mamy. Idziesz. Idziesz.
Idziesz, idziesz, gleba, gleba.
Czekaj. Gleba.
Ratuntko. Zobaczcie, co ona robi. Ona jest walnięta. O nie, nie nagrałam tak dobrze. Bo nie jest odsunięte, o.
No i co? I puste.
To jest rotunda.
Bierz tego psa. Bierz tego psa.
A to jest krokusek.
Nie gap się, bo nic nie dostaniesz, ty żulu jeden.
Który mnie obsikał, kurde. Tu mnie obsikał.
Kapsel Julka psikał, bo chciał...
Ja siedziałam na falochronach.
Julka siedziała na falochronach i kapsel wąchał sobie falochron i chciał obsikać falochron, a Julce obsikał spodnie.
Super, kurde.
Kusek! Kusek! <laughs> Ja tu mam telefon!
To zaraz go nie będziesz miała.
Jaki to jest psychol!
Nagrałam to.
Ej, on mnie... Prawie dobrze, że ty mnie w telefon nie kopnąłeś.
Bo się zesram.
Patola.
Ja jestem cała klejąca i cała brudna. Witam się z wami już w domku. Kilka dni po wyjeździe majówkowym wróciliśmy sobie. I niestety nie obeszło się bez dodatkowych przygód, które mieliśmy po drodze. Już po prostu nie miałam siły ani czasu dogrywać nic, bo mieliśmy po drodze stłuczkę.
Nie z mojej winy.
Nie z naszej winy. Pan nie wyhamował i wjechał nam w tył. My z tyłu wieźliśmy kapsla w bagażniku, więc ja od razu wyskoczyłam. Mówię, Jezu, czy nic się nie stało, bo ja nie widziałam tego momentu uderzenia, tylko poczułam i wyskoczyłam, czy tam nic się na pewno nie wydarzyło, ale było ok, mamy tylko obdarty tył i małe wgniotki. Kapslowi też nic się nie stało, nikomu nic się nie stało. Pan sobie bardziej uszkodził samochód, gniótł maskę z przodu, odpadła mu rejestracja i odpadł mu znaczek. Ale co, generalnie sam wyjazd uważam za udany, bardzo nam się podobało, było fajnie, odpoczęliśmy trochę. I dziękujemy Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będzie nam bardzo miło. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!